Port lotniczy w Babimoście, najmniejsze regionalne lotnisko w Polsce. W ubiegłym roku z tego lotniska skorzystało zaledwie 11 tysięcy pasażerów. To najmniejszy przepływ w kraju. Urząd Marszałkowski tłumaczy, że słabe zainteresowanie ofertą lotniska to skutek kryzysu w lotnictwie, który ostatnio dotknął regionalne porty.
W całej Polsce odnotowaliśmy problemy, zwłaszcza jeżeli chodzi o sieci i powiązania między portami regionalnymi.
Mimo słabych wyników i skandalicznie niskiego przepływu pasażerów, Urząd Marszałkowski nie ma zamiaru przestać dotować portu. Już planowane są kolejne inwestycje. Urząd chce wykorzystać wszystkie dostępne mechanizmy finansowe, bo jak słyszymy, funkcjonowanie portu podnosi atrakcyjność inwestycyjną regionu.
Rozwój portu lotniczego to jest przede wszystkim to są argumenty dla biznesu, to w ten sposób tworzymy warunki do rozwoju gospodarczego.
Opozycja dziwi się, że marszałek Elżbieta Polak w takim stopniu angażuje się w port lotniczy. Niektórzy radni mówią otwarcie, to marnowanie publicznych pieniędzy.
Coś nie zadziałało, trzeba się sprawie przyjrzeć, rozmawiać i stwierdzić, czy w takiej formule te lotnisko powinno być utrzymywane dalej.
Cały czas brak takich racjonalnych rozwiązań, nie mówiąc już o naprawdę daleko idącym podejrzeniu marnotrawstwa środków publicznych.
Portu lotniczego w Babimoście broni senator Platformy Obywatelskiej Stanisław Iwan. W jego opinii 12 milionów złotych zainwestowanych w lotnisko to promil w porównaniu z kwotami, jakie w regionalne porty inwestują inne samorządy.
Jest to port lotniczy, w którym zostały zaangażowane najmniejsze pieniądze w całej Polsce. Inne miasta z ambicjami typu Kielce, typu Radom, Lublin i tak dalej, setki milionów złotych zaangażowały w to, żeby mieć lotnisko.
Portal internetowy dla pilota.pl informuje, że Urząd Marszałkowski przedłożył w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego tzw. masterplan, z którego wynika, że w najbliższej przyszłości z portu lotniczego ma korzystać od 75 do nawet 120 tysięcy pasażerów rocznie. To nierealne statystyki, biorąc pod uwagę fakt, że w 2014 roku pasażerów było zaledwie 11 tysięcy, mniej niż rok wcześniej.
Widzę, co się dzieje przez ostatnie 4 lata, to powiem szczerze, to tylko jest PR, robienie takich chociażby przed wyborami, jak uruchomienie lotów do Krakowa za 300 ileś tysięcy i to właściwie z tego nic nie wynika, no to są wyrzucone pieniądze.
Obecnie z zielonogórskiego lotniska odbywają się loty rejsowe na trasie z i do Warszawy. Jedno połączenie na dobę obsługuje Sprinter przy użyciu 33-miejscowego turbośmigłowego samolotu.